Jak co roku możemy wesprzeć podopiecznych wspólnoty Betel, którzy mieszkają w domach dla upośledzonych sierot społecznych, nie tylko na terenie naszej archidiecezji. I właśnie w najbliższą niedzielę 9 lutego przed naszymi parafialnymi kościołami, także przed Sanktuarium Jasnogórskim będą wolontariusze, ministranci, dobrzy ludzie po prostu, którzy będą tymi pośrednikami między nami a osobami potrzebującymi. Pamiętajmy, że to, co dajemy, zawsze składamy w najlepszym banku, jakim jest samo niebo, bo tylko dobro tak naprawdę liczyć się będzie w ostateczności. Już teraz bardzo serdecznie dziękujemy, którzy nie będą obojętni i podzielą się tym, co mają z potrzebującymi. Pamiętajmy, że to, co mamy, to też otrzymaliśmy od samego Pana Boga, który czeka na nas w tych najsłabszych, zwłaszcza niesamodzielnych i niepełnosprawnych. Bardzo serdecznie wszystkim dziękuję.